Przystosowujesz się do tego, do czego inni się przystosowują. I tu działają porównania właśnie związane z tym, że upodabniasz się do otoczenia. Jakby wchodzisz w ten szereg zupełnie nieświadomie. I żeby wyjść z tego szeregu, potrzebujesz sobie po prostu uświadomić, że po co stać w tym szeregu, jak mogę sobie chodzić tam, gdzie chcę. Mało tego, wyjdziesz sobie przed szereg, odwrócisz się i może się okazać, że jesteś generałem. I to na poziomie takim duchowym, czy jakimś takim głębszym, czy innym sposobie patrzenia jest jak najbardziej możliwe. I tak się właśnie dzieje, że często też ludzie, którzy nie mają predyspozycji do bycia generałami w cudzysłowie, tak? Czyli piastować wyższych stanowisk w funkcjach hierarchicznych, jakby je pełnią, a jako że mają zwykłą, jakby taką małą refleksyjność, małą świadomość, to nie są w stanie ogarnąć tych wszystkich ludzi, których mają pod sobą i przez to też są pewne zastoje. Czyli wszystkie problemy wynikają z niedopasowania. Jeżeli widzisz więcej, ogarniasz bardziej świat, masz w sobie refleksyjność pozwalającą ci widzieć dalej, zaglądać głębiej niż powiedzmy ludzie z twojego otoczenia, środowiska, to twoim obowiązkiem jest działać! Działać! Działać i właśnie wychodzić! Wychodzić, działać w zgodzie ze sobą, mówić o tym, co czujesz. I to daje ci naprawdę dużo szczęścia, radości i mało tego, uzdrawia też ludzi w twoim otoczeniu, ponieważ ludzie widzą, że jest, kurde, autentyczna osoba, która naprawdę ma w sobie dużo energii, ona taka jest codziennie. Codziennie ich nęka, męka. I właśnie tą pozytywną energią, która powoduje, że te ich mechanizmy obronne, te różne takie ograniczające przekonania i jakieś tam inne rzeczy, wierzenia, które gdzieś tam na których poprzestali, na których się zatrzymali, właśnie przestają im dalej zasłaniać oczy, odklejają się i pojawia się oczyszczający wiater z tych wszystkich nieporozumień. I człowiek, który jest uczony jak wielbłąd nosić te różne toboły po tej pustyni, którą zamieniliśmy właśnie poprzez naszą taką średniowieczną mentalność, tak, to nagle znajduje się oaza, a po niej kolejna i tak pustynia zamienia się w dżunglę, a dżungla potem może się zamienić w las, las w ogród, A ogród w takie miejsce, w którym czujemy, że jesteśmy w domu, wszędzie, gdzie się nie udamy, ponieważ ten dom odkryliśmy w sobie. Znaleźliśmy siebie, odkryliśmy siebie w roli gospodarza, a nie gościa i przestaliśmy spać w tym przedsionku do naszego królestwa, odkrywając, że to właśnie jest nasze królestwo i możemy je teraz razem przemieniać, kreować, tworzyć. To w ogóle <laughs> to robi, to naprawdę to tak bardzo człowieka zmienia. Tyle widzisz w tym momencie, jak działasz w zgodzie ze sobą, że to jest fascynujące, bo rozumiesz w zasadzie każdy rodzaj ludzi, każdy rodzaj patologii. Bo przez to wszystko się też w pewien sposób możesz przewinąć, ale też bez wchodzenia w to. Czyli uczysz się na cudzych błędach, a jednocześnie samodzielnie zdobywasz doświadczenie właśnie działając w zgodzie ze sobą. Wtedy wszystko się staje jasne. Rozumiesz, pojmujesz, czym jest lęk, czym jest miłość, bo sam też to przeżywasz i to potrafisz przeżywać w pełni. Jak w pełni coś potrafisz przeżywać, to widzisz, że jest w nas coś takiego, co jest cały czas otwarte i coś, co jest cały czas zamknięte, więc możesz w pełni się otworzyć i otworzysz się wtedy, otworzysz się w zasadzie na to, co jest w pełni otwarte, czyli nastąpi integracja, a z drugiej strony masz takie poczucie bezpieczeństwa, ponieważ twój rdzeń jest cały czas zamknięty, więc nic w zasadzie nie można temu zrobić. Dlatego wszelcy sportowcy, ludzie, którzy osiągają bardzo, bardzo wielkie, duże, znaczące wyniki, osiągają mistrzostwo w danej dziedzinie, to właśnie działają w oparciu o rdzeń. Oni nie mają w zasadzie możliwości działać w jakieś kłamstwa, zabobony. Oni to wszystko muszą sprawdzić. Nie ma tam możliwości, żeby był chociaż gram jakiegoś nałożenia. Dlatego sportowcy są też, zrozumienie tego, jak działa sportowiec, odkrycie tych właśnie złotych czy najlepszych sposobów, na przykład odbić w tenisie, pozwala zobaczyć, do czego to wszystko się odchodzi. Do tego, że najmniej energii poświęcasz na coś i masz największe rezultaty. Już mi, słuchajcie, zimno w rękawiczki, więc kończę. Do następnego. Ciao!